Startuje nowa odsłona You Can Dance Po prostu tańcz.
Nie mogę uwierzyć, że tu jestem.
Niesiemy dobrą nowinę hip-hopową.
Ja jestem zachwycony.
Jestem rozłożona na łopatki, w kosmos wysłałyście.
Chcą zatańczyć coś o sobie.
To było zmysłowe, to było sensualne.
You Can Dance Po prostu tańcz. 3 castingowe odcinki od środy o 20:50, a odcinki na żywo 3 tygodnie później w TVN.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej! Odkryj płatki śniadaniowe Trix. Spraw dzieciom radość na śniadanie. Odkryj 6 kolorowych owocowych kształtów. Na śniadanie w domu lub w drodze. Nestle Trix. Tu startuje zabawa.
Moda na wegę zawsze w Kauflandzie. Szeroki wybór napojów roślinnych w stałej ofercie. Poznaj różnorodność smaków. Na przykład migdałowy, owsiany z nutką wanilii, ryżowy lub owsiany o smaku kakaowym. Wybierz swój ulubiony. Teraz marka K-Take It Veggie nagrodzona złotym laurem klienta. Przez cały luty napój roślinny K-Take It Veggie różne rodzaje, litr tylko 3,99 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Bogini niezgody coś dzisiaj markotna. Problemy?
Tragedia. Filmy, sporty, kole, konsole, wszystko naraz. Nikt się nie kłóci o internet.
Jak się ma 2 giga, to wszystkim pięknie śmiga. Zamiast wprowadzać zamęt, wprowadzam światłowód od Netii. Do 2 giga na sekundę w cenie jednego. Do tego telewizja 4K i Disney Plus albo Max do wyboru. A to wszystko w abonamencie przez 6 miesięcy za 0 zł.
Netia.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
Mama zawsze daje dwie.
Babciu, twój rosół jest najlepszy.
Cześć.
Tego potrzebowałam.
Winiary. Stąd się bierze moc rosołu.
Najlepsze ceny w Orange. Przyjdź i zyskaj. Teraz najlepsze ceny dla nowych klientów. Abonament 5G i smartfon Xiaomi Redmi 13C 5G razem już od 60 zł miesięcznie z rabatami. Zapraszam do salonów i na orange.pl. Orange tu jest.
Smakosze ci ludzie potrzebują do szczęścia tylu zajęć. Na szczęście my koty potrzebujemy tylko bogatej gamy gourmet. Wyśmienite musy, mini fileciki w sosie i savory cake. Czego chcieć więcej? Tego potrzebujemy wszyscy. Codzienna rozkosz to nieskończona różnorodność gourmet. Purina.
Moja kawa? O bogatym smaku, intensywnym aromacie, zaskakująca. Albo kremowa, aksamitna, z delikatną słodyczą. Taka właśnie jest. MK Cafe. Moja kawa.
A jeśli pierwszą opiekunką Hultaja była genialna astronomka, która pewnego dnia została porwana przez kosmitów? Bo niby dlaczego ktoś miałby oddać najlepszego psa na świecie do schroniska? Adoptuj, dla dobra psów.
Zapraszam. Stylowa łazienka.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład od poniedziałku do środy. Borówka amerykańska 300 gramów, 8,99 za opakowanie po wyświetleniu oferty w aplikacji. Oraz polskie ziemniaki na wagę, złoty 49 za kilogram. Do tego świeże udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo. Kraina Mięs Megapaka tylko 6,49 za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy ćwiartkę tylną z kurczaka. Jedynie 5,99 za kilogram. Biedronka.
Młody piłkarz umiera tuż po powrocie z wakacji marzeń w tropikach.
Ja przychodzę i mówię o tym Zanzibarze, a oni mnie wypraszali cały czas. A to dziecko moje się broniło samo. Mówi, mamo, ja im wszystkim mówię, ale oni nie <laughs> słuchają.
Malaria należy do najczęstszych chorób zakaźnych świata.
Serdecznie panu współczuję, ale nie mam powodu do tego, żeby z panem dyskutować.
Czy gdyby na czas zrobiono testy, Aleksander mógłby żyć? Uwaga, dziś o 19:40. Zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Kuba Wojewódzki i zapraszam na nowy sezon mojego programu w TVN 20:50 zaraz po Na Wspólnej. Czekam na Was. Nie spóźnijcie się.
Fakty o 19:00, a w nich...
3 lata po rozpoczęciu operacji specjalnej Putina, Ukraina żyje i ma więcej przyjaciół na świecie niż kiedykolwiek.
Stawką jest nie tylko los Ukrainy, ale los Europy.
Powołaliśmy specjalny zespół, którego zadaniem będzie wypracowanie rozwiązań służących osobom po stracie.
Kobiety, które doświadczają poronień, bo to jest temat tabu w Polsce.
Podobno te komórki są przerabiane na lokale mieszkalne, gdzie mamy 6 metrów kwadratowych.
To jest obchodzenie prawa i to są po prostu nieludzkie warunki dla mieszkania.
Na fakty zaprasza Anita Werner.
Kochanie, nie wiem, czekam.